Dzień dobry kochani, Monika Chrzanowska, Zagadkowa Jedynka. Zaczynamy już szybciutko z pierwszą zagadką, kochani, bo mamy czwartą dwadzieścia pięć, a program króciusieńki. Kochani, ułóż litery w kolejności i odczytaj przysłowie. Tak brzmi polecenie do pierwszej zagadki. pięćdziesiąt złotych na start, a numer, pod który należy się zgłaszać, to siedemset cztery trzysta cztery zero zero zero. Wiem, że lubicie przysłowia, więc mam nadzieję, że zaraz tutaj ktoś się u mnie zjawi w studiu. A w międzyczasie od razu przypomnę zasady naszego programu. Pamiętajcie, że w naszym programie mogą wziąć udział wyłącznie osoby mające ukończone osiemnaście lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod podany na dole ekranu numer. Za każde zrealizowane połączenie zapłacisz, także za to, które nie połączy cię ze studiem, ale zapłacisz za połączenie, a nie za czas jego trwania. Nagrody zdobywasz udzielając poprawnej odpowiedzi na antenie, a wszelkie szczegóły na w w w kropka s m s kropka t v p kropka p l. Dobrze, kochani, wracamy szybciutko do, naszego, do naszej pierwszej zagadki. No, mamy tutaj y, siedmioliterowe, przys-, siedmiowyrazowe przysłowie. Nie jest to dużo jak na przysłowia, więc mam nadzieję, że szybciutko tutaj ktoś się u mnie zjawi. No na razie zupełnie nie brzmi to jak przysłowie. Pamiętajcie, że układamy, przestawiamy literki w obrębie danego wyrazu, także tutaj nie mieszamy tych literek pomiędzy wyrazami, nie przekładamy do wierszy poniżej, ani też powyżej, także szukamy tylko e, danego słowa w obrębie wyrazu. I tak układamy wszystkie siedem, siedem wyrazów, tak żeby przysłowie powstało polskie, zrozumiałe, na pewno znacie. Kochani, spróbuję tutaj przeczytać to, ale to będzie pewnie bardzo trudne i niezrozumiałe. Dziek, białet, ein, rzemomat, bęba, eślop. No, <laughs> polsko to nie brzmi w tej chwili, dlatego czekam na kogoś, kto ładnie tutaj to wszystko poukłada i pięknie, głośno nam odczyta na antenie, jak brzmi to przysłowie. Może jest już pierwsza osoba z nami. Czy ktoś już się obudził? Kochani, szybciutko, szkoda czasu, bo dzisiaj program naprawdę króciutki. Program jest taki pomiędzy, piątkowy program jest taki pomiędzy czwartkowym a sobotnim, które są dość długie do, w stosunku do dzisiejszego. Dzisiejszy jest naprawdę króciutki, dlatego szybciutko wybieramy numer i odpowiadamy poprawnie.
Kochani, weekend się zbliża, trzeba nadrobić jakieś pieniążki. Trzeba sobie coś tam na pewno mm, dorobić do planów weekendowych. pięćdziesiąt złotych na pewno się przyda. Taka mała kwota, która zawsze gdzieś tam ucieszy, zwłaszcza za taką łatwą zagadkę, bo ona jest łatwa. Przysłowia generalnie są dość długie. To jest krótkie, bo ma siedem, siedem liter. To takie, myślę, że standardowe przysłowie. Ja wiem, że w języku polskim przysłów jest dość dużo, ale może tutaj, może tutaj to jest na tyle łatwo, że, że ktoś się zaraz do mnie zgłosi. Czy ktoś się obudził? No kochani, mamy telefon. Dzień dobry.
Dobry.
Poproszę o odpowiedź.
Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle.
Oczywiście, że tak. Brawo. pięćdziesiąt złotych wędruje do pana. Gratuluję serdecznie. Kochani, od razu przechodzimy do kolejnej zagadki, żeby nie tracić czasu. O, a kolejna zagadka podobna do poprzedniej. Również przysłowie, kochani, tylko tutaj nie mieszamy literek w obrębie wyrazu. Tutaj uzupełniamy brakujące literki i sto złotych za tę zagadkę. No, ona jest trudniejsza, jak to zazwyczaj u nas bywa, że pierwsza zagadka jest łatwiejsza, a kolejne są trudniejsze, ale zazwyczaj też jest tak, że wtedy jest, są większe pieniążki. Tak i jest tutaj. No nie mamy wielu liter, nie mamy. Trzeba uzupełnić tych, te, które właśnie reżyser nam wyciął. Ja myślę, że o tyle jest tutaj trudno, tak patrzę na ten podgląd, że tylko dwa wyrazy mają pierwsze litery. Pozostałe nie mają pierwszych liter, także poprzeczka podskoczyła. A przysłowie również siedmiowyrazowe. Także też nie jest długie, ale tutaj trzeba troszeczkę mm, pokombinować. Tutaj no to tych liter jest pewnie, nawet tak jak patrzę, wydaje mi się, że mniej jest liter uzupełnionych niż brakujących. Panie reżyserze, no tutaj <laughs> mocno pan pod, podniósł poprzeczkę. Kochani, piątkowy poranek. Idzie weekend. Może, może tutaj zaproponujmy jakąś podpowiedź, panie reżyserze, albo jakieś większe pieniążki? Ja poczekam, aż reżyser może mi coś odpowie. W międzyczasie powiem wam jeszcze raz, jaki jest numer, pod który należy się zgłaszać. Macie go na dole ekranu. Jest to siedemset cztery trzysta cztery zero zero zero. On jest e, O, brawa, bo reżyser zaproponował nam tysiąc pięćset złotych. Kochani, jest to kwota e, za tę zagadkę oraz kwota bonusowa. Bonus polega na tym, że po odpowiedzi na tę zagadkę zadam wam pięć prostych pytań. Jeżeli odpowiecie poprawnie, poprawnie, wtedy tysiąc pięćset wędruje do Państwa. Kochani, no zagadka już chwilę na ekranie. Nadal nie ma nikogo, kto by się tutaj do nas zgłosił. To znaczy, że może, może mało znane przysłowie jest, jeżeli nikogo na razie nie ma. Chwileczkę jeszcze poczekamy, bo fajne, duże pieniądze się pojawiły, taki akurat na weekend. Myślę, że za tysiąc pięćset złotych to już można spędzić bardzo fajny weekend. Myślę, że znajdzie się jakaś osoba, która będzie chciała powalczyć o taką kwotę. Kochani, dokończę jeszcze to, co zaczęłam i w którymś momencie przerwałam. siedemset cztery trzysta cztery zero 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 to jest numer, pod który należy się zgłaszać i on jest ważny zarówno dla telefonów stacjonarnych, jak i komórkowych. Także tutaj nie ma znaczenia, z jakiego telefonu będziecie do nas dzwonić. Ważne, żebyście się dodzwonili, żebyście wybrali numer. Czy ktoś już się domyślił, o jakie przysłowie tutaj nam chodzi? czternaście liter tylko widzę tutaj uzupełnionych, także mało nam tutaj liter dałeś, powiem szczerze. <laughs> Ale reżyser tutaj szepcze mi, że pieniędzy jest dużo do wygrania, więc musi być tak. Kochani, dziesięć chwilek nam się pojawiło, także chcemy szybciutko rozwiązać zagadkę po to, żeby móc przejść do kolejnej. dziesięć chwilek, jeżeli ta jest y, za trudna, no to będziemy, będziemy musieli zmienić tą zagadkę. Także dziesięć chwilek na rozwiązanie tej zagadki. Szybciutko. Czy ktoś już nie śpi? Czy ktoś się obudził? No kochani. Ja tak, tak sobie myślę, że może, może taką podpowiedź dam, żeby zacząć od tych krótszych wyrazów, no bo one są łatwiejsze. Jeżeli już będziecie mieć krótsze wyrazy utworzone, to całość może się już jakoś logicznie zacząć tworzyć. No wiadomo też, że to nie jest, nie jest zagadka dla każdego. To jest zagadka dla osób, które lubią przysłowia, które kojarzą przysłowia. No ciężko będzie tutaj osobom, które, które nie, nie za bardzo dobrze czują się w przysłowiach.
Tutaj nie możemy sobie potworzyć dowolnego wyrazu, pokombinować. Tutaj musi być wyraz, który w całości da nam przysłowie. I dziewięć chwilek. Czas nam ucieka. Trzeba się bardzo pospieszyć, kochani, żebyśmy zdążyli tutaj zadzwonić, poprawnie odpowiedzieć, głośno i poprawnie odpowiadamy, pamiętajcie, kochani. I żeby wygrać pieniążki, trzeba się pospieszyć, kochani. Może rozpiszcie sobie to przysłowie na karteczce. Jeżeli wam to coś pomoże, to jak najbardziej. Kochani, osiem chwilek. Także szybciutko ten czas nam pędzi. Reżyser nie chce dać nam więcej literek. Nie chce. To jest dobra kwota za takie przysłowie. No pewnie nie wszyscy kojarzą, ale na pewno znajdą się osoby, które już tutaj coś widzą. Kochani, osiem chwilek. Może ja was, może ja was zmobilizuję, jak pokażę wam pieniążki, bo uszykowałam się. Uszykowałam się i tutaj mam pieniążki. tysiąc pięćset złotych, kochani. Może to was zmobilizuje do tego, żeby szybciutko wybierać numer. Siedem chwilek, kochani. Może, może ta szczęśliwa siódemka kogoś zmobilizuje. <laughs> Także szybciutko, póki jest siódemka na ekranie, wybieramy numer. Siedem podobno jest szczęśliwe. Zależy, czy ktoś wierzy, czy nie w, w liczby. Bo mówi się, że siódemka jest szczęśliwa. Ale już, już jest sześć. Już sześć chwilek. I tysiąc pięćset złotych, kochani. Taki wachlarz tutaj zrobiłam. Może niektórzy z was będą do niego przekonani. Pięć chwilek, kochani. Ja tak widzę, że reżyser nam tutaj przyspiesza, więc może, może wniosek do, znaczy <laughs> prośba do reżysera. Jeżeli nie chcesz dać nam więcej liter, to może daj nam więcej pieniążków. No weekend idzie. Weekend idzie. Na te pięć chwilek może troszkę więcej pieniążków. Uda się? Ja mam tutaj, ja mam tutaj troszkę więcej pieniążków.
W sejfie. Może to reżysera zmobilizuje. Jest! trzy tysiące złotych. Reżyser się nad nami zlitował, powiedział, że tak, weekend idzie, trzy tysiące złotych chętnie tutaj nam da. Także ja też już wzięłam więcej pieniążków. Kochani, trzy tysiące złotych do wygrania. A pięć chwilek. Tylko musicie się bardzo szybko zgłaszać do nas. Przypomnę raz jeszcze numer, pod który należy się zgłaszać. siedemset cztery trzysta cztery zero zero zero. No kochani, czy ktoś jest przed telewizorem? Czekamy, czekamy. Kochani, jedna sprytna osoba. Potrzebujemy jednej osoby do rozwiązania tej zagadki. Mamy dwie pierwsze literki w drugim i trzecim wyrazie. No i brakujące pierwsze literki są w pozostałych, czyli łatwiej będzie zacząć, tak myślę, od tych, gdzie jest pierwsza literka już pokazana. Oczywiście każdy ma swój sposób, ale, ale ja myślę, że tutaj jeżeli ktoś się zasugeruje moim sposobem, to może też, też mu coś to pomoże. Kochani, trzy chwile. Także czas leci bardzo szybciutko. Trzy chwile, trzy tysiące złotych. Czekamy, czekamy. Tak powiedziałam, że już początek weekendu, ale większość z Was pewnie jeszcze do pracy dzisiaj idzie. Także mm, <laughs> wcale się nie dziwię, że, że nie słyszę telefonu, bo może jeszcze część z Was śpi, a może część wstaje i szybko pędzi do pracy i nie ma Was po prostu przed telewizorami. Początek weekendu, jeżeli ktoś jest już przed telewizorem, to zapraszam. Wykorzystajcie, wykorzystajcie moment, że mm, przysłowie no, wydaje się trudne. Jeżeli znacie przysłowia, to na pewno jesteście w garstce osób, które teraz po pierwsze są przed telewizorami, a po drugie znają przysłowia. Także myślę, że konkurencji nie macie za dużej. I dwie chwilki.
A jeżeli dla kogoś początek weekendu się jeszcze nie zaczyna o tej godzinie, no to zapraszam również jutro. Jutro też jest dla mnie początek weekendu, dla mnie, może dla was dzisiaj wieczorem, dla mnie jutro, bo jutro też mamy program. Ale bardzo chętnie was odwiedzę jutro tutaj. Natomiast teraz chcę wam rozdać trzy tysiące złotych, dwa, dwie chwilki i telefonu nie słyszę. Czekamy, kochani, czekamy. Tak widzę, że reżyser zaszalał tutaj i jeden wyraz jednoliterowy jest w całości ułożony. <laughs> Mamy jeden cały wyraz. Bardzo króciutki, ale jest. Więcej nam nie chciał zdradzić. Kochani, jedna chwilka. Robi się poważnie, bo cały czas nie słyszę, nie słyszę telefonu. Nawet muzyka nam się tutaj zmienia na coraz poważniejszą. Uwaga, kochani, bo zaraz się nam pewnie zjawi zero, także szybciutko. Ja jeszcze raz przypomnę numer. siedemset cztery trzysta cztery zero zero zero. Szybciutko, szybciutko. Niech cię nikt nie uprzedzi. Jak już masz to przysłowie, to nie pozwól na to, żeby ktoś cię uprzedził. No to jest taka zagadka odtwórcza. Tutaj nie, nie, nie stworzymy niestworzonych <laughs> wyrazów, ale teraz powiedziałam. Nie pokombinujemy, żeby w ogóle jakieś powstały. Tutaj muszą być konkretne, tworzące razem w całości przysłowie. Jedna chwilka cały czas. Mnie się te pieniążki podobają, jak tak patrzę na nie. Może tobie również. Ja się przygotowałam dzisiaj, wyjęłam z sejfu, a teraz nie mam komu oddać. Szybciutko, kochani. I zero. Pojawiło nam się zero.
Cię proszę, jeszcze nie wyświetlaj, jeszcze nie wyświetlaj, może ktoś jeszcze się tutaj zjawi. To nie jest e, przysłowie, które słyszymy na co dzień. To jest chyba trochę trudniejsze przysłowie. No zresztą pieniądze nie do pogardzenia. Ewidentnie jest tutaj jakiś problem, bo telefonu nie słychać. Także jeszcze momencik, jeszcze chwilkę. Nie wyświetlaj jeszcze, proszę cię. Ja tak tutaj, kochani, do reżysera <laughs> cały czas alarmuję, że, że jeszcze nie, że może zaraz się ktoś zjawi. Czekamy, czekamy. Czy ktoś jest z nami? No, chyba naprawdę to przysłowie jest trudne. Cały czas nie ma telefonu. Nie słyszę nic. No kochani, słoneczko wstaje. Budzimy się, budzimy. Ojej. Już wiem, dlaczego reżyser mi tutaj panikuje. No, wyświetlił nam się koniec programu. Niestety, kochani, uprzedzałam, że program dzisiaj jest krótszy. Wczoraj był dłuższy, jutro też się zapowiada dłuższy, a dzisiaj króciutki. Koniec programu, kochani. Szybciutko rozwiązujemy zagadkę. Ja już nawet nie zdążę przejść do kolejnej. Także czekam na jedną bystrą osobę, która rozwiąże tę zagadkę. Podam raz jeszcze numer siedemset cztery trzysta cztery zero zero zero. I przypominam, jeżeli nie masz osiemnastu lat, to nie ten program. Możesz oglądać, ale nie zgłosimy, nie zgłaszaj się tutaj do nas. Tutaj biorą udział osoby, które mają ukończone osiemnaście lat i głośno i wyraźnie na antenie podają prawidłową odpowiedź. Kochani, uwaga. Koniec programu nam tutaj cały czas wyskakuje, ale póki tutaj jeszcze jestem, jeszcze masz szansę. Jeżeli znasz już przysłowie, to teraz jedynym działaniem twoim, jakie powinieneś wykonać, jest podniesienie słuchawki telefonu i wybranie numeru.
Może jeszcze smacznie sobie leżysz. Nie musisz wstawać. To są takie pieniążki, które płacimy za to, że nie wychodzisz z domu. Pokaż mi inną pracę, inne działanie, które, które musisz zrobić, za które dostaniesz takie, takie fajne pieniążki. No chyba ciężko, żeby w pięć minut, dziesięć, trzy tysiące złotych zabrać. Ja chętnie bym się dowiedziała, jak to można zrobić. Panie reżyserze, ja może tak poproszę, bo, bo tutaj alarmujesz mnie, może trzy sekundki ode mnie. Trzy sekundki, żeby, żeby ktoś jeszcze zdążył się tutaj zgłosić. Tak, uda mi się wywnioskować to, e, wyprosić. <laughs> Kochani, trzy. Szybciutko, szybciutko, bo muszę liczyć dalej. Zgłaszacie się, zgłaszacie, kochani? Dwa. Kochani, jedna osoba, jedna bystra osoba, która się tutaj do mnie zgłosi. Dwa. Kochani, dwa i muszę powiedzieć jeden. No nie mamy już czasu, ale reżyserka, może powiedz nam, ile tak naprawdę realnie zostało czasu do końca programu. Dwie minutki. Dwie minutki nam się pojawiły. Może, może dorzuć nam jakąś literę na te dwie minutki ostatnie, bo widać, że cały czas jest problem. Coś nam się zmienia. Zegar wystartował i w czwartym wyrazie pojawiła się literka K. Może, może ta pierwsza litera komuś pomoże. Kochani, koniec programu. Reżyser dał nam tutaj jedną literkę więcej, więc może to coś nam tutaj rozwiąże. Jeżeli są jakieś problemy z, tą, z tym przysłowiem, to może tutaj mm, literka K w jakiś magiczny sposób <laughs> pomoże. Kochani, minuta trzydzieści. Zaczynam się martwić. Zaczynam się martwić, bo koniec programu alarmuje bardzo tutaj, wyskakuje z tego telewizora, z tego ekranu, a nie słyszę cały czas telefonu. Minutka, kochani, minutka.
Mamy literki, mamy wyrazy na literkę W, R, K i I, a pozostałe wyrazy na początku nie mają tej pierwszej literki. pięćdziesiąt, czterdzieści pięć sekund. Komu skojarzyło się to przysłowie? Kto skojarzył? Kto już wie? Kochani, to jest ostatnia szansa, bo za moment kończymy zagadkę. Kończymy program za moment. Także szybciutko. Tak naprawdę to, to jest ten czas, w którym musisz wybierać numer. Już nawet um, mało osób prawdopodobnie byłoby w stanie w tej chwili rozwiązać to. Jeżeli masz rozwiązanie, to to jest ten moment, w którym musisz się zgłosić. Jeżeli nie masz, to jeżeli jesteś bardzo szybki, to może ci się uda. Potrzebuję jednej osoby. Kochani, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i czekamy, czekamy. Jest ktoś ze mną tutaj? Puk, puk, budzimy się szybciutko, dzwonimy. Może razem wybierzmy numer. Chwyć za słuchawkę i razem. siedemset cztery trzysta cztery zero zero zero. Nie chcę, nie chcę stąd schodzić. A reżyser tutaj do mnie mówi: Monia, kończymy program. No kochani, siedem wyrazów. Siedem wyrazów, brakujące literki. Trzeba uzupełnić brakujące literki. Zegar nam tutaj zastopował. Zegar zastopował, także czasu nie mamy właściwie w ogóle. Kochani, ja, ja się przygotuję, odłożę pieniążki, ale wezmę kopertę. I mam nadzieję, że za chwilę jedna osoba się tutaj pojawi, bo bardzo chcę już przeczytać pytanka. Tutaj mam kopertę z pytaniami. Kochani, po raz ostatni podyktuję numer telefonu. siedemset cztery trzysta cztery zero zero zero. Czy ktoś jest ze mną?
Już nie chcę przeszkadzać, już teraz jest ten czas dla osób, które potrzebują wyjątkowego skupienia. I to jest ten czas, w którym czekamy na to, aż wpadniesz do studia i szybciutko odpowiesz na pytanie. Nawet trzy tysiące złotych. Kto tutaj wpada? Przed piątą rano. Kto tutaj wpada? Kto już nie śpi? No szybciutko. Jedna sprytna osoba lubiąca przysłowia. No ja powiem szczerze, że ja z przysłów chyba, chyba nie jestem wyjątkowo dobra, bo tutaj tak szybko bym też nie rozwiązała. To jest trudna zagadka, to jest trudna zagadka, ale może ktoś się zjawi. Czy ktoś jest tutaj przed telewizorem? Jedna osoba, jedna bystra osoba. Halo, halo, ktoś jest? Kochani, wiem, że mówiłam, że ostatni raz podam numer, ale może jeszcze raz podam, żeby, żeby już było wszystko jasne. siedemset cztery trzysta cztery zero zero zero. No ciekawe, kto nam się tutaj zjawi. Czy pan, czy pani? Czekam. Mam nadzieję, że się ktoś zjawi. Jest telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana. Poproszę o odpowiedź.
Nosił wilk razy kilka, wynieśli i wilka.
Nie. Ojej, nie mogę uznać tej odpowiedzi. Panie reżyserze, poproszę o pokazanie. No właśnie. No przykro mi bardzo, ale nie mogę uznać tej odpowiedzi, bo nie wynieśli, ponieśli. To nie jest ten wyraz, to nie jest ten wyraz, kochani. No, bardzo przepraszam, przykro mi bardzo, ale to nie jest, to nie jest prawidłowa odpowiedź. No nic, jutro będzie kolejna szansa na wygraną, jutro dłuższy program. Dzisiaj muszę się już z wami żegnać. Życzę wam cudownego piątkowego dnia i widzimy się w sobotni poranek, bardzo wcześnie, ale na troszkę dłużej. Do widzenia, do zobaczenia.